Trochę old school grać na takiej nawierzchni. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w poniedziałkowy poranek. Prosto z Como, taka miejscowość w Italii, w takim kraju. Tak sobie tutaj chodzę po okolicy i ogólnie ludzi to tutaj chyba nie ma. Te domy to jest jakieś jedno wielkie prowo. Ale tak sobie myślę, że w sumie to dobrze, bo po około e, tygodniowej podróży, tygodniowym podróżowaniu po Europie, e, bardziej z ludźmi niż samemu, bardzo aktywnej podróży, e, dużo się działo, dużo było rozrywek, dużo było pozytywnych, naturalnych bodźców, powiedzmy. E, natomiast też wydaje mi się, że właśnie dobrze dla mnie będzie, good for me, e, żeby tak teraz sobie troszeczkę zluzować i odpocząć bardziej we, włas- we własnej przestrzeni. E, zawsze na przykład taki Eckhart, ale również moja skromna osoba podkreśla, że e, wszyscy ludzie potrzebują odrobinę swojej przestrzeni, a ja jej potrzebuję na pewno dużo, sporo, a lot, molto, molto, molto. Już nawet nastrajałem się tutaj jadąc e, z Barcelony, tak starając się jak, jak najbardziej uważnie jechać samochodem. Słuchałem sobie e, na przykład Kenkego. No i niestety wtedy miałem przykry incydent.
Najprostsze rzeczy są ciężkie, gdzie ja podziałem tę całą energię. Jeszcze niedawno tu było jej więcej. Pompek tu nawet nie robię. Śniadanie spokojnie też mogę odpuścić, zresztą tu mają niedobre. Zapadam się w łóżko i tracę kontrolę, tak chyba się leży na chmurze. Czuję, że spadam, a potem unoszę. Jestem znów mały i nic już nie muszę. Śpiewam. La, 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 la. Śpiewam sobie. La, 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 la.
Skorzystajmy z tej okazji, że mamy czekać i pooglądać widoczki. Jak to mówi mój wujas, wherever you go, there you are. Tak, taka prawda. Zdaję sobie sprawę, że wiele osób w ogóle nie ogarnia, o co chodzi, jaka policja bitowa, jaki Kenke, o co, co, co chodzi, nie? I zdaję sobie sprawę, że, że pewnie, nie wiem, pewnie więcej osób by to oglądało, gdyby wszystko było zrozumiałe i tak dalej. Natomiast jakoś mam taki zamysł, że chciałbym, żeby to było takie też troszeczkę wszystko te filmiki autobiograficzne, no a follow-upy, nawiązania do polskich rapsów i do różnych takich śmiesznych rzeczy, no to jest część, ogromna część mojego życia. Mm, dzięki temu wydaje mi się, że dużo zdobywam dystansu do życia, potrafię się bardziej śmiać, yy, Z rzeczy, których nie można zmienić i na które często się denerwujemy, że o, chciałbym, żeby było tak, chciałbym, żeby inaczej. A właśnie dobre poczucie humoru jest, kurde, na skalę złota, że tak powiem, nie? Tak jestem przekonany co do tego, nawet bym powiedział. Mm. I cóż, i jakby nawet inne rzeczy, takie jak to, że gdybym nie nazywał nawet tych filmików pewnie, jak na przykład ostatnio bezczelny ma czelność grać w szachy z bolem, tylko bym nagrał coś tam, fajna wycieczka po Barcelonie i coś tam, i bardziej bym się starał tak, żeby to do, do, jakby miało więcej wyświetleń czy coś takiego. I czasami faktycznie mam takie myśli, że tak zrobię filmik, który taki fajny montaż wydaje mi się zrobię i tak kurde, tylko tyle osób chce to oglądać, ej, o co chodzi, nie? Natomiast to jest tylko skala i pewnie, pewnie gdybym miał nie na przykład nie, nie sto pięćdziesiąt wyświetleń, tylko sto pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń, to po pewnym czasie by przyszło, kurde, ja chcę trzysta tysięcy wyświetleń, ja chcę trzy miliony i tak dalej. I, i jedyne, co tutaj po buddyjsku mądrze można zrobić, to jest zaobserwowanie tej myśli, że, że pojawia mi się taka jakby, nie wiem, yy, no, zachłanność na, na to, że, że na, na nie wiem, że chcę więcej atencji i tak dalej. I nie ma w tym nic złego w zaobserwowaniu takiej myśli. Wręcz przeciwnie, jest to sukces, że obserwuję, staram się przynajmniej w obiektywny sposób obserwować swoje myśli i w ten sposób bardziej potrafię, bardziej się uczę przestać identyfikować z moimi myślami, z moim ego. No i tak naprawdę o to chodzi, więc, więc jakie tam wyświetlenia. Tak naprawdę głównym celem nadal, głównym, głównym zamierzeniem, że tak powiem, robienia tych filmików nadal pozostaje, nadal pozostaje taki wymiar terapeutyczny, że sobie tak jak teraz przypominam codziennie do kamerki o tym, co jest dla mnie ważne, co trzeba w życiu robić, żeby być szczęśliwym. I, i nawet to już by było super. A jeżeli znajdzie się chociaż jedna osoba, a już wiem na pewno, że jest tych sposób, osób takich, co regularnie oglądają i jakoś się utożsamiają, jest to dla nich wartościowe, jest więcej niż jedna, no to super, jaram się, bo dzięki temu jakby tworzą się fajne więzi i jest jakby mamy większe poczucie tego, że jesteśmy w tym razem, bo to, że w tym wszystkim jesteśmy razem, to, to jest więcej jak pewne, nie?
Po co mi propsy, pochwały, bow downy? Tyle ciepłych słów, recenzenci się rozpłynęli, bałwany. I po co mi fame? Tam tylko pusta banda gejów. Myślą, że są na topie, <laughs> te, chyba na Bartłomieju.
I naprawdę mamy już takie poczucie w ostatnich czasach przynajmniej, że ta zmiana w świadomości w moim przypadku jest na tyle fajna, na, znaczy na tyle już yy, Duża, że, że naprawdę wydaje mi się, że to żyćko coraz bardziej ogarniam. Yy, idziemy sobie jeść gdzieś jedzenie, dużo jedzenia i się tym jaram i, i nie ma żadnego, że oj, nie mogę tyle zjeść i tak dalej. Yy, jakby w dosyć yy, bardzo świadomy sposób jakby obserwuję to, jak to u mnie wygląda. Yy, obserwuję swoje żądze, ale też również swoje potrzeby. Yy, I jest fajnie, jakby, a z drugiej strony też tutaj taka pułapka jest, że, że, że niby to jedzenie jest powiedzmy ogarnięte i siedzimy sobie tam przedwczoraj bodajże w jakimś lokalu i leci, no, w, no kiedy Chelsea to można sprawdzić, wczoraj, przed, przedwczoraj to było, tak, przedwczoraj to było i Chelsea gra z Crystal Palace, no i na dwa jeden Crystal Palace strzeliło, nie, i jakoś tak tu już kawka czarna, więc w ogóle jedzenia, problemu jedzenia w tym momencie nie ma, no to mój mózg szuka oczywiście jakiegoś innego, e, jakichś innych głupich rzeczy, żeby pojechać po bandzie, żeby przekroczyć limit e, i żeby wypełnić swój mózg masakrycznymi ilościami endorfinów, adrenaliny i tak dalej. No i tak mówię, ale bym teraz przywalił na under pięć i pół. No po prostu pewka, no nie ma szans, że tam będzie więcej niż pięć goli, nie? I troszeczkę teraz się z tego śmieję, ale było coś takiego, było już naprawdę takie poważne myślenie, że co ja bym teraz musiał zrobić, tak niby, że hipotetycznie, co ja teraz bym musiał zrobić, żeby przywalić dużo pieniędzy na, na, na under w tym meczu, nie? No i podzieliłem się tym, jakby zaobserwowałem, ale, ale jakby ten impuls też jakby mocny impuls naprawdę, yy, pokazuje, że, że ta wędrówka nigdy nie kończy się, tak jak mówiłem, nigdy to nie kończy się, a Budda pozdrawia teraz wszystkich P C O. Yy, I tak samo jak gdzieś obserwuję, tak jak mówię, teraz rok sobie taki zrobiłem, że to jest taka autoterapia roczna i, i jakby to jest moim priorytetem numer, no priorytet jest numer jeden, no ale to jest priorytetem i jest priorytetem. Yy, Natomiast, hey, Ken, Ken, ja, grazie mille. <laughs> Tutaj nie będziemy burzyć, <laughs> no. <laughs> Także no tutaj ta, ta autoterapia jest moim priorytetem, więc nawet alkoholu nie piję jakby zero, zero, zero. I tak sobie myślę, że no i siedzimy sobie z koleżkami, oni sobie whisky piją i tak, no widzę, że fajnie, no fajny jest alkohol, <laughs> no, znaczy w sensie daje fajne uczucie i tak dalej, mówię, ale on teraz Jagerka przywalił też i tak dalej, nie? Ale to tak, tak jak mówię, to jest tak samo jak z tym zakładem, nie? To jest coś, że to cały czas z nami będzie, yy, przynajmniej z, ze mną i z takimi jak ja, powiedzmy, nie? Zawsze będą te pociągi mniejsze lub większe. Yy, Natomiast jakby poprzez obserwację tego i tą zmianę w świadomości, a przede wszystkim, co jest istotne, praktykowanie tej, yy, praktykowanie uważności, czyli taka medytacja mniej lub bardziej formalna, nawet to zatrzymanie się na chwilę yy, w parku yy, czy gdziekolwiek, nawet leżąc w łóżku, jak, jak nie ma innej opcji, po prostu poobserwowanie swojego oddechu, tego, co się dzieje w naszym ciele, to naprawdę jest tak banalne z jednej strony, z drugiej strony jest trudne, a z trzeciej strony, bo jak wiadomo, każdy kij ma dwa końce, a proca trzy, Jest, ma ogromne działanie, zmienia życie po prostu i jest, jest super ogólnie, nie? No i jakby robiąc to, cały czas będą z nami jakby te rzeczy, te ciągotki do, do złych rzeczy, że tak to umownie nazwijmy. Natomiast warto sobie uświadomić, tak myślę i, i na pewno chcę sobie teraz to przypomnieć, że jest coś więcej w życiu, jest dużo więcej w życiu niż adrenalina, niż, niż jakby pociąg do właśnie takiego pojechania po bandzie e, i na dłuższą metę. Jest to o wiele, o wiele bardziej e, wartościowe. Prego? O wiele warty-, bardziej wartościowe niż jakieś jednorazowe skoki do góry, po których zawsze, ale to zawsze jest tylko kwestią czasu, jak nastąp-, nastąpi upadek. A tych upadków już w życiu więcej nie chcę. Mm, no i, i będę się starał, żeby ich nie było lub żeby było ich jak najmniej, lub żeby były jak najbardziej łagodne, e, poprzez, tak jak mówię, strategię pod tytułem praktyka uważności.
Żadnej kokieterii, intryg, zdrad romansów. Nie chcę w takim gównie maczać nawet palców. Before, after, before, dziękuję za propozycję. Niech mi koło nosa przejdzie koks, nie życie.